Witam, Bajkowy z tej strony. Chciałbym zaprezentować takiego oto Kawasaki Vulcan 800, 98 rok, rocznikowo i modelowo. Motocykl przyjechał do Polski prywatnym importem ze Szwecji. Właściciel obecny go sam sobie ściągnął, kupił go tam w salonie Kawasaki. W takim stanie jak widać. U mnie ostatnio był na serwisie. Jak widać, bardzo dużo fajnych dodatków. Jest szyba. Jest dodatkowe oświetlenie lightbara. Z całym lightbarem, ze wszystkim. Jest zderzak. Oponki, naprawdę praktycznie nówki sztuki. DOT 21. Hamulce, nie hamulce, wszystko bardzo ładne. Jak widać, wszystkie chromy, wszystkie czyściutkie, ładne. Nie widać żadnych nalotów rdzawych, ani nic takiego. Jest gmol. Są akcesoryjne podnóżki. Jest osłona chłodnicy. Jak widać, oparcie z bagażnikiem, są sakwy. Kanapa, no niestety ktoś sobie taką wariację zrobił. Aktualny przebieg niecałe 39 200 km, jak widać. Odpalmy. Naprawdę taki czysty, fajny motocykl. W 100% oryginalnym malowaniu. Napęd praktycznie też nowiutki, założony. Tylnia opona, tak samo jak i przednia, w stanie bardzo ładnym. Motocykl jest zarejestrowany, poopłacany. Jak widać, są zamontowane wydeszki Silvertace'a. Jest zamontowany hypercharger. W gaźniku mamy zestaw Dynajeta. Sprawdzałem teraz, gdy go serwisowałem, regulowałem to wszystko. I naprawdę bardzo ładnie to chodzi. Ustawione jest wszystko naprawdę na sondę, działa bardzo ładnie. A więc jeżeli ktoś szuka bardzo fajnego wulkanika, jak najbardziej zapraszam. Mam obecnie coś takiego na sprzedanie.